No rozrabiałaś, Kalisi, co? I co teraz będzie? <laughs> Tak właśnie. Siemaneczko. <laughs> Witam Was w pierwszym odcinku naszego daily vloga. To jest materiał, który powtarzam już któryś raz, ta scena. <laughs> Próbujemy to zrobić od 3 dni, bo albo pogoda nam nie dopisuje, a dzisiaj wzięliśmy też pieska na spacer i trochę nam tutaj zaczął wywijać, jak to w parku, no i musieliśmy go odprowadzić, jesteśmy z powrotem i kręcimy tą scenę znowu. Nie poddajemy się, jak widać. A czemu wam o tym mówię? Dlatego, że to jest życia wzięte i tak wygląda właśnie praca nad tym wszystkim, że no nie jest to czasami takie łatwe, wygląda to 6-minutowy filmik, a trzeba to nagrać, mieć pomysł, potem wszystko poskładać, nie bać się tego pokazać i nie poddawać się i w ogóle na tym polega cała ta zajawka. Jest to potem fajne, jak się to złoży, jak już to idzie, jak jest ten, ale jak coś nie idzie, to naprawdę czasami człowiek się zastanawia, nie? A może to zostawić, a może to. Nie ma takiej opcji. Jesteśmy tutaj, poprawiamy, kręcimy i tak dalej. Pokażemy wam dzisiaj ciekawostkę, wchodząc do parku. Niedawno zaczęli montować tutaj kamery po petycji ludzi, ponieważ działy się tu poważne akcydenty i park był na 2 tygodnie zamknięty. I czasami też tu się dzieją różne rzeczy, jak to w parku, niedaleko w centrum miasta. No i po prostu te kamery zaczęli montować. Po 2 dniach to zostało zatrzymane i pojawiły się piękne napisy. Nie wiem, czy piękne, drogowskazy, które za chwilę wam pokażę i zobaczycie sami, o co mi chodzi. Jak wchodzę do sklepów, czy gdzieś jeżdżę ten, to już jestem przyzwyczajony, że takie coś się dzieje, że jakieś tam próbują coś tam zrobić. Ale jak weszłem do parku i zobaczyłem takie coś, to wam powiem szczerze, że trochę zwariowałem, bo nie wiem do końca, o co chodzi. Tu idź w lewo, tam idź w prawo, trzymaj dystans w parku, naprawdę nie wiem, nie wiem. Zapraszam was na odcinek, obejrzmy to raz, zobaczycie to sami sobie. <laughs> Siemanko. Znowu idziemy w środku.
No i to jest to, o czym mówiłem na początku. Przed chwilą piękne słońce czy coś, już musimy się zawijać, bo pada deszcz. Ale udało się to nagrać, <laughs> wybierzemy najlepsze scenki, wrzucimy to wam. I tak to właśnie wygląda. Z życia wzięte, przed chwilą o tym mówiłem, już zaczyna padać, przed chwilą było słonecznie. Yo, yo, yo. No słuchajcie, mordeczki, właśnie muszę zawijać się na chatę, bo to jest to, o czym mówiłem na początku tego odcinka, że ciężko jest trochę nakręcić te sceny na dworzu, ponieważ jest taka pogoda, jaka jest w Szkocji i przed chwilą kręciliśmy materiał, trochę wiało i coś. Mam nadzieję, że tam będzie dobrze słychać i ogólnie było spoko. A teraz cisnę szybko na chatę, żeby nie zmoknąć i działo się to 5 minut temu. I tak jest właśnie, co chwilę się zmienia. Patrzę tu na drogę trochę, żeby kogoś nie wleźć, trochę dużo ludzi jest. Deszcz się rozkręca. No i tak, mamy ten materiał. Lecę go właśnie zmontować i poleci to do was. Sytuacja wygląda tak, napisy są. Robi się już mokro. Może uda mi się zwiać na chatę w miarę sprytnie. No i lecimy. Cały czas coś się dzieje, ale jak się nic nie dzieje, to jest jeszcze gorzej. I wolę się czasami na to trochę zdenerwować, czasami trochę podłubać. Czasami coś nie wyjdzie, trzeba poprawić i tak dalej. Ale bez tego mnie nie ma, jest jeszcze gorzej. Ciągle i w kółko to powtarzam i tak jest. Latam z ludźmi, którzy mają pasję i po prostu to mnie motywuje. Spotykamy się, rozmawiamy o tym. Jak mi się czegoś nie chce zrobić, to po takiej rozmowie działam. Patrzcie, jaki deszcz. Tu nie ma żadnej ściemy, nie? Zaraz mi napada na kamerę, będę musiał ją zawinąć. No i taki to właśnie będzie zakończenie tego odcinka. Pani kamerzystka już się schowała w bezpiecznym miejscu, albo jeszcze moknie, bo poszła na siłownię. Będzie na mnie zła, bo czas, który miała poświęcić na siłowni, nagrywaliśmy ten odcinek, a jak skończyliśmy, zaczęło padać. Pozdrowienia ze Szkocji, yo, chowam kamerkę.
Niby nic nie muszę, ale chcę do przodu iść. Podnoszę to poprzeczkę, bo chcę tutaj godnie żyć.
Sobą być dla mnie zawsze najważniejsze. Ludzie mogą mi mówić, co serce mówi ważniejsze.